Cześć! Odpowiem dzisiaj na pytanie, które bardzo często pojawia się w moim gabinecie i też na facebookowej stronie. Czy pierwszy obrót powinien być z leżenia na plecach do leżenia na brzuchu, czy na odwrót? Otóż tak, pierwszy obrót zawsze jest z leżenia na plecach do leżenia na boku, później do leżenia na brzuchu. Dopiero kiedy ta umiejętność zostanie przez dziecko opanowana, to obraca się ono z leżenia na brzuchu do leżenia na plecach. I tutaj pojawia się kolejne pytanie, czy kilkudniowe, kilkutygodniowe dziecko powinno już obracać się, leżąc na brzuchu, na plecy. I co jeżeli tak robi? Odpowiadając, nie powinno się obracać i jeżeli się obraca, to trzeba się zastanowić, czy nie ma problemów z napięciem mięśniowym. Jeżeli to napięcie mięśniowe jest nierównomiernie rozłożone w ciele i te mięśnie zlokalizowane z tyłu na pleckach, na karku są zbyt mocno napięte, to bardzo często dziecko odgina głowę do tyłu, traci jakby równowagę i przez to odgięcie odwraca się z leżenia na brzuchu do leżenia na plecach. Ale nie jest to wzorzec prawidłowy. I teraz ja bym chciała pokazać na mojej lalce asystentce, jak taki obrót prawidłowo powinien wyglądać i na co szczególnie zwracać uwagę przy tej aktywności. Pokażę teraz, jak wygląda obrót z brzucha na plecy przez odgięcie głowy, czyli ten obrót, który niekoniecznie jest obrotem prawidłowym. Dziecko leżąc na brzuchu odgina głowę mocno do tyłu, obraca nią na bok i w ten sposób jakby traci równowagę i obraca się do leżenia na boku i dalej do leżenia na plecach. Podczas tej aktywności bardzo mocno napinane są mięśnie prostowniki, te zlokalizowane z tyłu ciała, na plecach, na karku, na szyi, a jest mała aktywność mięśni zlokalizowanych z przodu ciała, czyli tych na klatce piersiowej i mięśni brzucha. Prawidłowa aktywność, jeżeli chodzi o obrót z brzucha na plecy, powinna wyglądać w ten sposób, że dziecko sięgając po zabawkę, Przenosi ciężar ciała na jedną stronę i całkowicie ją wydłuża. Przeciwną stronę skraca, zginając nogę, napinając mięśnie brzucha, obraca się do leżenia na boku i dalej do leżenia na plecach.